Pa, pa. Cześć kochani, witam Was ponownie na naszym kanale. Ja jestem Zuzia, a za kamerą jest Wiktoria. Teoretycznie widziałyśmy się z Wami 2 dni temu, ale u nas minęła dosłownie, nie wiem, 2 godziny? 3 godziny minęły?
No jakoś tak.
Od kiedy skończyliśmy poprzedniego vloga z hotelu. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to tutaj Wiktoria wstawi nam Wam linka oczywiście, ale mam nadzieję, że już go widzieliście. A nagrywamy teraz drugą część, ponieważ jest godzina 24 już chyba, tak?
No, w pół do pierwszej.
No, także my zmontowałyśmy praktycznie całego vloga już, będzie trwał około 45 minut, ale wy też pewnie widzieliście, jak nie widzieliście, to wam mówię, 45 minut, miłego seansu, zapraszam do oglądania. I nam z Wiktorią wybiło 400 subskrypcji w ogóle, także fajowo, i już jest 406, także leci w górę dzisiaj jakoś tak, nie wiem dlaczego, ale dzisiaj tak szybciutko. No i co? No i kontynuujemy dalej naszą przygodę z Robot Hotel. I nie wiem, co będziemy zaraz robić, ale pewnie coś wam fajnego pokażemy.
Moi drodzy, 406 subskrypcji. Bardzo chciałbyśmy wam za to podziękować oczywiście.
Tak, serduszka dla was, buziaczki. Dziękujemy. Kochani, witam was w kiblu. I chcę wam pokazać tutaj, ponieważ tutaj nie ma w ogóle takiego, widzicie, żadnego takiego do spuszczenia wody. I miałyśmy z tym mini problem, co tutaj znaczy ze spuszczeniem wody. Ogólnie, tak jak wam w poprzednim vlogu pokazałam, że faktycznie deska jest nagrzana. Teraz wam pokażę, jak spuszcza się wodę. Patrzcie. Klikacie tu, tu do góry i teraz woda się spuszcza. Chyba. Albo to nie to?
Tu jeszcze musisz kliknąć.
O nie, spuszcza się.
Co mi pokazujemy, Zuzia?
<laughs> No ale jakbyście nie wiedzieli, przyjechali kiedyś do hotelu, to ten włącznik i się spuszcza woda.
Ten tu.
Ten tu, a inne nie wiem, co znaczą.
Clouds are stirring up the sky. I was always in denial of what I saw right in front of me. And every time I'm so damn lost to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever.
Zmyłyśmy make-up! No ale musimy teraz was odłożyć, bo staliście na kranie tutaj. Na kranie staliście i musimy teraz skręcić wodę, także do zobaczenia później. Ja z Zunią zmieniłyśmy się w bałwanki, jesteśmy całe białe. Pokaż, Zuzia, swoją twarzyczkę. Pięknie, a moja wygląda tak o. <laughs>
You don't like the lights, but it's camera time. Said take the picture, but you rolled your eyes. Now I'm mortified and still terrorized. Push me behind to get me from my better side. I wanna
A moi drodzy, teraz będziemy robić maseczki tutaj.
Maski time!
Jeżeli oglądacie nasze wszystkie odcinki, to dobrze wiecie, gdzie je kupiłyśmy, a gdzie je kupiłyśmy, powiedzcie.
Nature Republic na Gupabal.
No.
Linia metra numer 3.
I będziemy te maseczki teraz sobie robić.
Pomarańczowa.
Także zaraz zobaczycie nas piękne. Jeszcze tonik. Zuzia uczy, najpierw tonik.
Moi drodzy, na początku tonik. Wzięłam tonik też z Nature Republic. Chamomile Toner.
Nie widać.
I wzięłam go takiego małego. To była próbka w ogóle z tego sklepu, z której kupiliśmy tam wszystkie maseczki i tak dalej, ale nie brałam dużego, bo bez sensu. Dobra, Wiktoria, chodź. Daj rękę.
No, bo żałuj mi więcej.
Proszę.
Dziękuję. Tonik nałożony, Zuzia jeszcze sobie wklep, wklep, wklep robi. Także teraz co, serum?
Serum. Też z Nature Republic mam.
Serum. Serum i to jest właśnie to serum. Kupiłyśmy też w Nature Republic.
Panthenol Skin.
A teraz, moi drodzy, czas na maseczki po serum.
Proszę bardzo, maseczka Green Tea. To Pore Care.
Moja to jest, nie wiem co, nie umiem przeczytać.
Noni Healthy Skin.
Co to znaczy?
Będziesz miała zdrową skórę.
A ty jaką masz?
Ja będę miała nieporowatą skórę.
Okej. Moi drodzy, także ja wyglądam taką z maseczką, nie mogę mówić, bo mi całe leci na twarz, ale w takim razie się z wami żegnamy. I Zuzia, pokaż się. My jesteśmy już po ściągnięciu maseczek, minęło, jak myślisz, ile czasu?
Tak z pół godzinki na pewno minęło.
Pół godzinki. I teraz będziemy wybierać pozostałości z maseczek, a następnie nałożymy nasze kremy, które wyglądają tak.
Resztki.
To jest krem Zuzi, również z Olive Young, Boże, nie z Olive Young, tylko z Nature Republic.
Nawilżający.
A tu jest mój
Będziemy robić teraz herbateczkę. Mamy tutaj taki bardzo luxurious czajnik. I mamy Liptonka, wzięłyśmy go też z domku.
czajnik.
I ostatnio właśnie Wiktorii kupiłam Liptona z kupą.
Tak, bo ja jestem uzależniona od herbaty.
A Wiktoria nie mogła znaleźć żadnej dobrej herbaty tutaj w Korei, która by jej smakowała, dlatego kupiłam jej Liptonka za 8000, czyli około 30 zł za 100 saszetek. Tanio!
Tanio! <laughs> Co? Co się ryjesz? Czemu ja mam tutaj tego?
<laughs> Wędka!
To są, moi drodzy, małe te łyżeczki, wiem, że...
Są malutkie łyżeczki, zobaczcie, jakie to jest malutkie. To mi nie jest uzależnione od cukru.
Ale to naprawdę są malutkie łyżeczki, to są takie łyżeczki takie do ciast, takie malutkie to są.
No jeszcze mniej, że nie do ciasta.
No możliwe, że nawet tak.
Do ciasta są widelce.
Ale to są takie malutkie, o, jakby może do takich malutkich filażenek. <laughs> Do malutkich filażenek. Filiżanek.
Filarzenek. Jesteś zmęczona już?
Troszkę jest pół do drugiej.
O, jutro idziemy do szkoły.
O nie, znaczy już nie idziemy.
O, ale fajnie. Teraz, moi drodzy, bierzemy wodziczkę z lodówki.
Co ty się tak śmiejesz? I nalewamy sobie wody, ponieważ my z Zuzią od razu zawsze chcemy pić herbatę, a to jest wrzątek, więc nie wypijesz.
I to jest poważny vlog, poważni ludzie nas oglądają. I my oszczędzamy herbatę, więc jedna saszetka na dwie.
Tak. Jeszcze na górę woda.
Czemu tak? Ale ty masz więcej wody.
Czego? Ja to ci doleję zaraz.
Patrzcie, to mamy nasze mogu mogu. W Polsce podobno kosztuje 8 zł, a my płacimy 3.
Tylko 1000 kosztuje?
No. Patrzcie, wyciskamy, żeby wycisnąć z herbaty całe jej życie.
Nie, ja po prostu lubię mocną.
No już, przecież tego nie wezmę teraz.
Jaś więcej. Jak?
Dobra.
Dobra, super.
Daj mi jeszcze więcej cukru.
Patrzcie, co Zuzia robi. Nie dość, że dostała 3 łyżki cukru, to jeszcze dosypuje kolejną łyżkę.
Nie.
Nie łyżeczkę, nie łyżesiunię.
To są takie do filażetki przecież.
Tylko <laughs> filażetki. Tylko kolejną łyżkę dodaję tego. No i ile tego sypiesz? No wysyp jeszcze.
No odsuń się.
Ale ja nagrywam.
Ale te kubki są duże.
<laughs> No, zwal winę na kubki. To ile byś posłodziła do litrowego kubka? Pół kilo cukru?
Ile? A to piosenka z Hwarang. Zobaczcie, to jest V. I śpiewa sobie tutaj Genie V. Yes, I am listening.
That's right. Listening is difficult, but it's really important.
Okej, Jenny. Okej, kochani, także pierwszy dzień w naszym hotelu robotowym dobiega końca. Jest godzina, tak jak widzicie, jest 3:05. My musimy jutro wstać o 8, ponieważ mamy szkołę.
O, jest 0 stopni.
O, ale od jutra w ogóle ma być w Korei cieplutko, więc mam nadzieję, że jutro wyjdziemy na krótki rękawek.
10 stopni.
No, dobra, także my musimy wstać za 5 godzin i odezwiemy się do Was jutro rano i nie wiem, już mi się plątała, więc
Słychać.
<laughs> jestem zmęczona. Dobra, jest godzina 3, my musimy wstać za 5 godzin, mamy jutro szkołę 8 rano. Tak kończymy pierwszy dzień naszej wyprawy do hotelu robotowego i widzimy się z wami jutro rano. Wy widzicie się z nami za sekundę, a my z wami za 5 godzin. Pa, pa, dobranoc.
Guess it's been a while since I fell in love, but after last time,
Hej wszystkim, my już wstałyśmy, jest godzina 9. Zaczęły się właśnie lekcje online i my teraz zamówimy do pokoju coś, żeby pokazać Wam, jak przywozi to robot i jak on mocno puka w drzwi. Także my teraz wybierzemy sobie, co chcemy. Tutaj, Wiktoria, co bierzemy?
Herbatkę chyba, nie?
Weźmiemy sobie dwie green tea. Proszę bardzo, dwie green tea. Request.
Green tea to amount your request is receiving.
Okej, także teraz czekamy i zobaczymy, jak długo to zajmie. Zobaczcie, jest godzina 9:22. Zamówiłam dosłownie sekundy temu i zobaczymy, o której godzinie przywiezie nam robot nasze herbatki.
don't wanna mess things up. You're so beautiful, and I can't deny. My heart is always with you. My head's always stuck in time. Love, let me go, 'cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong. Now you just gotta let me go. Time, wash away every feeling that can cause me pain.
Jeszcze raz.
Your order has arrived. Touch the open tray button and collect items in the tray.
No, otwórz.
First, insert the tray into the kiosk and touch the receive button.
Open. Jej. Herbatka.
Thank you. Returning to the base station.
Leaving to the destination now.
Robocik jest naładowany. Papa. I teraz takie informacje bardziej związane z hotelem. Mamy takie, że check-in jest o godzinie 15 i niestety nie dacie rady zameldować się wcześniej ze względu na to, że system po prostu Was nie wpuści do hotelu. Tak jak już mówiłam w poprzednim vlogu, my musiałyśmy czekać nawet 2 minuty przed, byłyśmy o 14:58 i z tego względu też musiałyśmy czekać. Nie wiem, czy mnie tutaj dobrze widać. O, może teraz jest lepiej. I z tego też samego względu musiałyśmy sobie czekać te 2 minutki, żeby się zameldować, ponieważ system po prostu powiedział, że pokój jeszcze nie jest przygotowany. I właśnie to jest taka uwaga, jeżeli idziecie do hotelu, w którym obsługują was ludzie, no to wiecie, że te 2 minuty jak będziecie szybciej, to się nic nie stanie. Ale system mówi nie, bo od 15 to od 15. A jeżeli chodzi o checkout, mamy go o godzinie 11, więc spoko, naprawdę. A jeżeli chodzi o to, jeżeli chcielibyście zostać dłużej w hotelu, każda godzina następna kosztuje 16 500 wonów, czyli dosyć sporo. A jeżeli przedłużamy tylko godzinę, ponieważ dopłacając tak naprawdę jeszcze jedną godzinkę, macie dodatkową noc już. Także to już każdy sam sobie odpowie, czy się opłaca, czy się nie opłaca. Kolejna bardzo ważna rzecz jest taka, że hotel jest, w którym jesteśmy, jest hotelem japońskim. Jest on przywieziony z Japonii. W Japonii został pierwszy taki hotel otwarty, który właśnie na recepcji i w ogóle wszędzie były roboty. Tyle właśnie, że w Japonii te roboty na recepcji faktycznie wyglądają jak ludzie. Tutaj u nas to nie wyglądają wcale jak ludzie, ale i tak jest, te experience jest naprawdę bardzo fajne. Ten hotel w ogóle jest hotelem nowym, został otwarty bodajże pod koniec listopada 2021 roku. I jest to jedyny hotel w Korei, a na pewno w Seulu, który jest obsługiwany w całości przez roboty. Więc dlatego stwierdziliśmy właśnie z Wiktorią, że naprawdę chciałobyśmy zrobić coś takiego, ponieważ szansa, że my pójdziemy do takiego hotelu robotowego obsługiwanego przez roboty, bla bla bla, jest naprawdę mała, że pójdziemy tam jeszcze drugi raz, jest praktycznie bliska zeru, a z tego względu, że ja wyjeżdżam już za miesiąc, no to później będziemy się już tak bardziej z mijać tutaj w Korei, bo ja przylecę, Wisia wyleci za tydzień dosłownie, kiedy ja przylecę, także nawet nie wiadomo, czy tydzień, czy nawet nie krócej, dlatego musiałyśmy teraz z tego korzystać, a później będziemy korzystały z innej rzeczy, które ma tutaj Seul do zaoferowania, a właśnie hotel robotowy był jedną właśnie z takich rzeczy, które chciałyśmy spróbować.
Także jeżeli chodzi o jedną noc, zapłaciłyśmy 50 tysięcy wonów, jest to około 180 zł za dwie osoby. Jest to dosyć spoko, jeżeli przyjeżdżacie na jedną noc i chcecie się nacieszyć tylko tym, że wiecie, zobaczyć, że są roboty i tak dalej, jak to wszystko wygląda, naprawdę bardzo fajna i mogę w 100% polecić. Jednakże noc z czwartku na piątek, tak jak my spałyśmy, była najtańszą nocą, ponieważ już dzisiaj, jakbyśmy chciały przyjechać, zapłaciłbyśmy 70 tysięcy wonów, czyli około 230 zł. A na weekend jakbyśmy chciały przyjechać, czy nawet w marcu, bo na początku chciałam wziąć nam hotel, pokój w marcu, ale później zobaczyłam po cenach, że to się chyba nie opłaca i po prostu muszę wziąć, kiedy jest najtaniej. No to w marcu już wychodziło po 90 tysięcy wonów, czyli około 260-270 zł za noc. I wtedy już ta cena jest naprawdę dosyć duża, jeżeli chcecie tylko zobaczyć te roboty, bo można je zobaczyć też sobie z recepcji. Dlatego właśnie 90 tysięcy wonów, czyli 280, no może nie, 270 zł, a 130 tyle, ile my płacimy, to jest różnica za to samo. Dlatego jeżeli przyjeżdżacie tylko, żeby zobaczyć roboty, to weźcie sobie ten najtaniej i możecie wtedy korzystać z robotów, bo 130 zł za dwie osoby, czyli wychodzi nam po jakieś 70, nie, 65 zł, 65 zł, tak. No to jest jak na Myeongdong, na centrum Seulu, jest naprawdę cena bardzo, bardzo spoko. Także mamy jeszcze lekcję online. Wiktoria sobie bierze prysznic, będziemy zaraz robiły lekcję. I co? I mamy jeszcze godzinkę do meldowania, dużo czasu. Tak naprawdę musimy wrzucić tylko ciuchy do walizki i możemy wracać do Wiktorii Hatencji. Tak.
Moi drodzy, nasza walizka jest już tutaj spakowana. Tam jeszcze zostało nam bateria do kamerki. Zuzi telefon się jeszcze ładuje. Tu mamy jeszcze lekcję online, no ale no niestety za 23 minuty musimy stąd wyjść i musimy się niestety rozłączyć tutaj z klasą.
Au.
Obecność już sprawdzali, także nieważne. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nie, nie, ja już wszystko powiedziałam.
My jesteśmy już gotowe, Zuzia, buty masz już na sobie?
Tak, mam na sobie.
Także bierz proszę kamerę i wychodzimy.
Już biorą, tylko spodnie mi spadły tutaj. Oj, to my!
Dobra, wychodź, bo zaraz będziemy dopłacać.
Wychodzimy, proszę bardzo. Opuszczamy Jenny, opuszczamy room. Proszę bardzo, możesz wychodzić.
Dziękuję.
Jak był Wika?
Fajnie, podobało mi się mega.
Mi tak samo. Teraz czekamy na elevator.
Chciałabym tu przyjechać jeszcze raz, ale... To po co?
No, co nie? Bez sensu, bo i tak mieszkamy w Seulu, nie?
No tak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
O. O.
Zuzia bawi już. Tu macie jedzonko, śniadanie, z którego my nie skorzystałyśmy, bo nic tutaj nie zjemy stąd. Okej, musicie włożyć wszystkie karty, które macie. Insert card. Key card. O. Tu. Jeszcze jedną mamy. Okej. Continue. Mamy jeszcze jeden. O. Completed. Możemy zasuwać do domu.
Confirm. Okej, to jeszcze jeden rzut na robociki i na wszystko, co tutaj jest. Także to trwało, jak widzieliście, no nagrywam 51 sekund. Także do widzenia, roboty.
Bardzo fajne, szybko bezobsługowe. Jak jesteście osobami, które nie lubią ludzi, to możecie tu przyjść.
Prawda? I jak wychodzisz, to nie masz takiego, że tutaj ktoś będzie, nie?
O, musisz gadać z ludźmi i tak dalej, nie? I właśnie w Korei jest to bardzo fajne, bo macie dużo właśnie takich kawiarni i restauracji, które są samoobsługowe i nie musicie gadać z nikim.
Czemu to nie działa? O. No, także my wracamy powoli do domku.
Tak to tu wygląda, macie Henna Hotel, japońskie napisy.
I koreańskie też.
No ale taki malutki, ale to hotel japoński, także wszystko jest zrozumiałe. My wracamy teraz do domku.